Trzeba założyć John Deere'a.
Teraz patrzcie, jak goście, ciach. Weźmiemy sprzęt, przyczepę, łopatę dajemy tutaj, Antoś.
O, ja. Przyczepę?
No tak, łopaty, przyczepę, bo jedziemy na plażę. Dobra, Justynia też dała. Dobra, daj tutaj, Antoś. Tym razem sobie wziąłem łopatę swoją, żeby kopać zamek. Dobra. No i traktor i wiaderko. Jeszcze tylko.
Więcej nie potrzebne.
Patrzcie, a teraz Rolly Toys idzie na bagażnik. Tego się nie spodziewaliście pewnie. Uwaga.
Te bolce może tata szczepimy, żeby one...
Jakie bolce?
No te. Żeby się w drodze nie pogubiły.
Tutaj to. Dobrze. Zaraz zobaczymy, czy on tutaj wiedzie. Jak to tutaj będzie? Może to w drugą stronę przekręcimy. Przekręcimy to tu. To tu. Dobra. Uwaga. I hopa. Hopla, hopla. O.
Masz pasy, tato.
Tadam!
Trzeba je otworzyć.
Dobra, daj Antoś, chodź. Zaraz tutaj zabezpieczymy.
Bo tak to by łatwo wypadł, nie? I by spowodował wypadek.
No. Mamy dwa pasy tutaj, słuchajcie. Patrzcie, jeden i drugi, już ten taki, co spina. Gdzie my go tutaj zaczepimy jednego i drugiego? Gdzieś tutaj trzeba będzie znaleźć miejsce. Te papiery damy tu. Słuchajcie. Teraz go tutaj zamontujemy.
A jak on skręca?
Dobra, słuchajcie, zrobimy tak. Ja myślę, że ten pas, puść Justynka. Puścimy go, Antoś, dołem, co?
No.
O, patrz, patrz, Antoś. Zrobimy go tak. Ten drugi połączymy go tutaj. Zepniemy go tak. Co, Justynia?
Tak. Jest to straszne.
Tata, ten papier może tu zostać? Czy go trzeba oderwać?
No, jak chcesz. Chcesz to go, możesz go oderwać. Dobra. Uwaga. Jest tam zapięty, Antosiu? Kurde, trochę tutaj mi się tu nie...
Jest.
Tam było kumek.
Wiesz co, tylko trochę mi się tutaj nie podoba, wiesz, bo o ten tutaj by się zaczepiło.
Tata, a tutaj kumek.
Chyba inaczej trzeba to zrobić. Bo tak to o ten plastik nam się zaczepi. Zaczepimy go wzdłuż.
Jedny.
No wiem, bo to będą dwa. No to zaczepimy tak. O tak go, Antoś, damy. Tutaj tędy. O, żeby pod ten metal i pod ten metal go tutaj zaczepimy. O! Tak, i daj mi teraz ten mały, ten co masz. Zblokuj go tutaj za ten haczyk. Dobra. Czekaj, czekaj, patrz. I teraz
A czy ten haczyk się, tato, nie wyślizgnie?
jak go zaciśniemy, to nie. Dobra. I chodź tutaj, naciągaj tu.
Mogę?
Mhm.
Mogę naciągać?
Tak. Naciągaj, Antoś, ja to będę trzymał ten metal, a ty dawaj. Dzień dobry.
Tak.
Dobrze, Justynka. To też będziemy robić.
Tak.
Ja teraz, tata, mogę podtrzymać ten metr.
Zobacz, czy się... O, to już się mniej rusza. I teraz jeszcze to z drugiej strony. Dociągnij tam jeszcze, Antoś, jak możesz.
Tu?
No, do tyłu. Złap tutaj, tutaj palec złap. Nie w tą stronę. Daj lewą rękę, złap tutaj palec do środka. Dobra, patrz.
A, mocno spięty.
Dobra. No, mega mocno.
Jak to się
Gdzie jest ten drugi żółty? A tutaj leży na siedzeniu, Antoś. Dobra, mam go. Trzymaj. I słuchajcie, drugi dajemy też tak. Czyli tutaj poprzez ramę tamtędy, to mogłem najpierw to tutaj sobie zrobić.
Antoś, wciągasz się tam i go pociągniesz dołem? No dalej, dalej. O właśnie, tak, super. Mhm. Tutaj, tutaj. Tutaj, weź go do góry. Dobra. O, bo widzisz? I dzięki temu... Daj ten. Gdzie masz ten drugi? Dobra, tutaj mamy szczepione i daj to tutaj. Chodź teraz na drugą stronę. Jak myśmy go tutaj spieli. A tak. I to daliśmy, że tak będzie naciskać. Dobra. Czekaj, ja go najpierw naciągnę. O kurde, nie chce mi się tutaj.
Ale możesz pewnie już...
Weź go paluszkiem może. Albo...
O, tak.
Justyna, co to było? I tutaj to dołem. Czekaj, czekaj, jeszcze nie. I teraz, Antoś. No. I teraz. Dobrze. Ciągnij, Antoś. Dobra. Antoś ściąga, patrzcie, pasem. Tu już nie mogę chyba. Tu już się w oponę mi. Dobra, Antoś, stop. I patrzcie, rollytoys się trzyma. Tadam! Mało tego. Patrzcie teraz. Jak weźmiemy, naciśniemy tutaj, weź Antoś. To go możemy tutaj sobie... A! O kurde, teraz go nie przykręcimy. Bo nam się... Źle tutaj daliśmy, bo się nie otworzy, teraz nie zamknie się klapa. Trzeba go... Bo patrz, Antoś, jak ja go próbuję podciągnąć, czyli w to górne powinniśmy dać, nie? Chyba że zamkniemy go. Nie. Ale to nic. Dobra? No i No i to z drugiej strony. O, właśnie tędy. Tędy? Może być tędy? Dobra. I teraz tak, do góry. Pociągnij mocniej. Dobra. Daj, nie, to musi tutaj. O. Już właśnie jesteśmy. No i to drugiej ręką. O, i to mocniej. Przyciągnij mocniej. Dobra, i teraz już. A, teraz. Dobra, uwaga. Dobra. Jest, to no to jest opłata robić. Tak więc słuchajcie, robić to jazdy.
Dobra. Uwaga. Dobra, trzyma się, nie spadnie. Uwaga, i teraz próba z tym Thulem. Tadam. Puść.
Ja myślałem, że on nam pół się przychyli, że tak aż tutaj.
A to jest tylko łapatka.
Dobra. Jest, są dwie łopaty i duża łopata i...
Nawet łatwo mi się podciąga to.
No, bo to jest łatwa sprawa.
A zamkniemy klapy?
Puść. No, uwaga, zamykamy klapę i idziemy po mamę. Tak więc, słuchajcie, Rolly Toys jest gotowy do jazdy.
Mogą nie wiedzieć, że ktoś wyjeżdża, a
No Antek, zero.
Cześć, tu Bruder Fan Antek i Tata. Słuchajcie, my już dojechaliśmy na plażę.
Może sobie założyć.
Patrzcie, Rolly Toys jest z nami. Antoś oczywiście milion pytań, bo tu jest taki obszar celny. Słuchajcie, tutaj nowe samochody z Japonii czy z innych państw przyjeżdżają. I jak widzicie, pełno tu jest samochodów i one są po prostu za takim wysokim płotem, to jest teren monitorowany i tam są te auta. Potem rozjeżdżają się po całej Polsce, tutaj z portu w Gdańsku, jeżeli przypływają statkiem, no to wyjeżdżają. To są akurat Nissany. Bardzo dużo Nissanów zawsze jest, nie Antoś?
no i tutaj jest też trochę Suzuki.
I Hyundai, tam Suzuki są. No pełno, generalnie Japońce, nie?
O tym mówiłam.
Co?
Taki, co jest, widzisz? Ten taki
No.
A, tamten.
ciemnozielony. To co to za samochód?
Nie wiem, nie widzę stąd.
Ale on wygląda, jakby tam brakowało, jakby tam było miejsce na koło, nie?
No bo to jest na zapasówkę, jakaś terenówka.
No właśnie.
Dobra, słuchajcie, teraz odpinamy tego Rolly Toysa i idziemy na plażę.
Dziewczynka wziąć przepraszam?
Z Antosiem teraz trzeba będzie go odpiąć. Uwaga, nie, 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 tutaj, ojeju, ale tutaj źle trochę zrobiliśmy. Antoś, bo to nie wiem, czy ja go teraz odepnę.
Chcesz czapeczkę? Na pewno nie. Czekaj, ja już się wrócę do samo.
Ale daliśmy tutaj teraz. Czekajcie.
Tata, a to?
No nie, tego nie. Ale czekaj.
Jakbyśmy razem odpięli?
Antoś, powiedziałem czekaj.
Okej, czekam.
To trzeba odpiąć. O, tak. Pociągnąć. I powinno się już tutaj poluźnić, a jak się poluźni, to się wypnie. O, super.
I co, Antoś, udało się czy nie?
Cały już na
Udało się.
Ale dzisiaj coś grzeje. Mam okulary przeciwsłoneczne, ale mimo wszystko czuję, że
Myślisz, że okulary ci na słońce pomogą? Antoś, czy grzanie słońca ma wpływ na
trochę pali.
A ty masz, mama?
okulary przeciwsłoneczne?
Nie.
Dobra, to wiesz, jak to się odpina? Trzeba za to złapać.
Ja mam.
Patrz. Tutaj wsadzić palec i to o tak. Nacisnąć.
Ojeju, tak żebyś się zażartował.
I to podnieść. O. Jeszcze mocniej. Teraz drugim palcem złap.
Czekaj, to zaraz będziemy wyciągać nasze graciejstwo.
O. Dobra, dziękuję. I już mamy odpięte.
Patrzcie, jakie to jest łatwe. Taki chłopak jak Antoś dał sobie radę. Tutaj nam się hak zaczepił.
Masz tutaj takie czerwone. A chcesz go brać, czy nie? W ogóle?
Dobra, Antoś bierze plecak. Teraz traktor damy na ziemię. Pasy damy na ziemię. Uwaga, chodź tutaj, traktorze. Oj!
Czekaj, Antosiu, uważaj, żebyś nie dostał.
Tu nam się to zapięło.
Czekaj, czekaj, to tej strony.
No! I tak można jechać. Trzeba to teraz pociągnąć. Bardzo dobrze, dziękuję.
O, patrzcie, tata, patrzcie, patrzcie.
Dziękuję, Antoś.
Skrada się, skrada.
Antoś, weź go obniż teraz, co? Byś w głowę dostał, synuś. Teraz bierzemy resztę. Pasy chowamy tutaj, bo na tą chwilę nie będą nam potrzebne.
Piłka, piłka!
Proszę tu, powiedziałem.
Piłka plażowa, mamo!
Masz coś jeszcze do powiedzenia?
Piłka plażowa!
Nie bierzmy tej piłki.
A jak nam wpadnie do wody?
Będziemy za nią biegać. Masz co? Przyniesiesz tą łopatkę?
Żeby wrócić, to potrzebne jest dużo miejsca, nie?
No.